Dziękuję bardzo panu premierowi, dziękuję rządowi Republiki Litewskiej za takie szczególne spotkanie. Te szczególne konsultacje międzyrządowe pierwsze odbywają się, jak usłyszeliśmy dzisiaj, można powiedzieć w symbolicznym momencie, w symbolicznym czasie, bo dwieście trzydzieści lat temu władze litewskie i polskie wspólnie obradowały. Ale spotykamy się też w pięknym miejscu, które zrobiło na nas ogromne wrażenie. To odrestaurowany, odbudowany zamek książąt, wielkich książąt litewskich, zamek władców, który podziwiamy, podziwiamy jego piękno i jest to również symbol kultury i historii, która nas łączy, bo to zarówno nie tak dawne wydarzenie, gdzie wspólnie w zeszłym roku uczestniczyliśmy w ponownym pochówku naszych wspólnych bohaterów litewskich, polskich i zresztą również białoruskich. To także tutaj nieopodal znajdująca się katedra, w której znajduje się doczesne szczątki świętego Kazimierza, wspólnego patrona Polski i Litwy. Ale także to szczególny dzień dzisiaj, to siedemnastego września, gdzie Niemcy hitlerowskie i Rosja sowiecka rozpoczęły we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wspólne dzieło niszczenia, wspólny plan niszczenia niepodległości Polski, niepodległości Litwy i wielu innych krajów, a także plan eksterminacji naszych narodów. W tym czasie, szczególnym czasie, w którym się spotykamy, czasie, który obfituje w wydarzenia przełomowe, bo to nie tylko epidemia, ale to także wydarzenia u naszego wschodniego sąsiada, na Białorusi, które bardzo ważne są z punktu widzenia przyszłych relacji Polski, Litwy z naszymi wschodnimi sąsiadami. I tutaj w kontekście Białorusi chciałem szczególnie podziękować panu premierowi Litwy, rządowi i władzom litewskim, panu prezydentowi za takie wspólne i bardzo zgodne e, współdziałanie przy pomocy dla osób, osób represjonowanych, za gościnę, którą udzieliliście państwo pani Swietłanie Cichanouskiej, za współpracę przy wspieraniu sił, które dążą do suwerennej i wolnej Białorusi. Decyzja należy do narodu białoruskiego i ta decyzja musi być umożliwiona. Również na forum Unii Europejskiej i w zakresie działań na polu międzynarodowym staramy się razem z naszymi przyjaciółmi litewskimi cały czas utrzymywać sprawę białoruską jako bardzo ważną sprawę.
Sprawę, która łączy się także z gazociągiem północnym czy z próbą otrucia jednego z czołowych opozycjonistów rosyjskich, pana Nawalnego. Trzeba o tym głośno mówić. Nie możemy wsadzać głowy w piasek, bo jest niezwykle ważne, żeby Europa zdawała sobie sprawę z tego, jak ważna jest wolna i suwerenna Białoruś dla bezpieczeństwa i dobrobytu całego kontynentu. My doskonale o tym wiemy i bardzo dziękuję za współpracę na tym bardzo trudnym polu, za to, że z Wilna i z Warszawy płyną na Białoruś, do Mińska, do wielu innych miast, miejscowości nie tylko słowa otuchy, ale też realne wsparcie, wsparcie wolnego narodu białoruskiego. Unia Europejska i prawie cały świat również wspierają suwerennościowe i wolnościowe dążenia narodu białoruskiego. Dlatego w tej deklaracji, którą podpisałem z panem premierem Sauliusem Skvernelisem, znajdują się takie sformułowania, które świadczą o naszej strategicznej współpracy i o zamiarach pomocy dla Białorusi, również pomocy gospodarczej. Przedstawiłem plany pomocy gospodarczej, które chcemy pokazać w na Radzie Europejskiej za tydzień. One spotkały się z bardzo przyjaznym odbiorem pana premiera Sauliusa Skvernelisa i pana prezydenta Republiki Litewskiej. Chciałbym też podziękować za współpracę w tym trudnym okresie walki z epidemią. Tutaj słowa takie jak kooperacja, koordynacja, uzgodnienia, harmonijna współpraca powinny świadczyć o wszystkim. Chciałem też pogratulować panu premierowi i rządowi litewskiemu tak skutecznej walki z koronawirusem. Najgorsze są zawsze te dane o zgonach, o osobach, które od nas odeszły. Wiem, że na Litwie jest to około dziewięćdziesiąt osób. Patrząc na proporcje do dużo bogatszych od nas państw, jak Niemcy, czy Włochy, Hiszpania, czy Francja, albo Wielka Brytania, albo Szwecja, to ogromny sukces w ochronie życia i zdrowia naszych obywateli, państwa obywateli. My e, mamy nieco słabsze parametry, wskaźniki, ale też dużo lepsze niż w zachodniej Europie. I dziękuję też za tą koordynację wszystkich naszych działań w dobie walki z pandemią. Całość tego kryzysu zatrzęsła posadami mocarstw i wielu bardzo silnych państw, więc to, że Litwa i Polska dają sobie tak dobrze radę, że jesteśmy pytani często, ja jestem pytany, jak to się dzieje w Europie Zachodniej przez premierów i prezydentów, jak to się dzieje, że Litwa, że Polska radzą sobie tak dobrze, jest na pewno powodem do dumy.
Ale też dziękuję panu premierowi za taką bliską współpracę gospodarczą. Współpracę, której dowody mieliśmy tutaj przed chwilą, podpisane umowy pomiędzy naszymi państwami. Ale także za wspólne dążenia na poziomie Unii Europejskiej do podniesienia konkurencyjności naszych państw. Wspólną walkę o nasze interesy, chociażby zainicjowany przez pana premiera Skvernelisa pakiet walka o wolność, swobodę przepływu w sektorze transportowym, czyli walka przeciwko dyskryminacyjnym zapisom pakietu mobilnego. Tak Polska dołączy, mogę to tutaj zadeklarować z Wilna, dołączy do wysiłków litewskich w walce o nasze prawa dla naszych przedsiębiorców przed Trybunałem Sprawiedliwości Wspólnoty Unii Europejskiej. Będziemy tutaj na pewno pomagali Litwinom w, tą, w tej walce z protekcjonizmem, bo zachodnia Europa tym samym chroni swoje rynki przed naszymi przedsiębiorcami. Jest to działanie niedopuszczalne, będziemy walczyli o praworządność, o sprawiedliwość na forum instytucji unijnych. Ale również rozwiązania infrastrukturalne, o których tutaj była mowa z ministrami infrastruktury, transportu, to ogromny krok do przodu w zwiększeniu szans na wymianę handlową, wymianę gospodarczą, na wspólne, wzajemne inwestycje, nie tylko w obszarze infrastrukturalnym, ale też w bardzo wielu dziedzinach gospodarczych. To ogromna radość i satysfakcja, że rosną tutaj wspólne perspektywy rozwoju gospodarczego. Ale muszę też pogratulować panu premierowi z pewną zazdrością pewnego wskaźnika, bo Litwa najprawdopodobniej w tym roku będzie miała najniższy ze wszystkich państw Unii Europejskiej spadek wzrostu gospodarczego, najniższą recesję. Polska będzie druga. Więc to jest taka zazdrość zmieszana z radością. Rzadko te dwa uczucia chyba idą ze sobą razem, ale tym razem ja mogę powiedzieć, że mamy ogromną radość, że nasi litewscy przyjaciele radzą sobie najlepiej w Europie z kryzysem gospodarczym, że potrafią w tak sprawny sposób walczyć z recesją. Będziemy starali się gonić, dogonić tutaj w tych wysiłkach naszych litewskich sojuszników i przyjaciół. Jeszcze jeden parametr gospodarczy, który też obserwujemy z pewną zazdrością. Otóż jest taka, taki element polityki gospodarczej, po którym jak po papierku lakmusowym najlepiej widać wiarygodność na rynkach międzynarodowych. To są rentowności obligacji. I Litwa sprzedaje swoje obligacje trzyletnie na tak zwanych ujemnych rentownościach, co znaczy, że ci, którzy pożyczają Republice Litewskiej, to jeszcze dopłacają za to, że mogą pożyczyć te pieniądze. A dziesięcioletnie obligacje na bardzo bliskim zera oprocentowaniu.
Polska trochę drożej niestety musi sprzedawać nasze obligacje, ale też nasze obligacje wyemitowane w euro cieszyły się ujemnymi rentownościami. To świadczy o sukcesie Litwy i Polski w walce z kryzysem od strony gospodarczej. I ta wiarygodność jest na wagę złota, bo ją buduje się latami. I ta solidna polityka gospodarcza naszych krajów jest dzisiaj potwierdzona w tych twardych, finansowych, wymiernych parametrach na rynkach globalnych. Dziękuję też za te konsultacje międzyrządowe od strony merytorycznej. Dla mnie to była wielka, wspaniała lekcja wielu ciekawych rozwiązań. Pani premier Emilewicz wspomniała o tym, że będziemy być może czerpali z doświadczeń litewskich w zakresie źródeł odnawialnych, odnawialnych źródeł energii. Bardzo ciekawe dyskusje, które gdybym miał je tutaj omawiać, to zajęłoby mi to bardzo wiele czasu, ale wśród wielu tematów niech mi będzie wolno wspomnieć również o tym, że Litwa zadeklarowała szeroko rozumiany udział w projekcie Trójmorza, czyli ten wymiar północ-południe Europy Środkowej, Środkowej i Wschodniej, te nowe perspektywy nie tylko na za rok, za dwa, ale za pięć, dziesięć i piętnaście lat. To także wspaniałe, wspólne osiągnięcie. Tę kolej Wilno, Kowno, Białystok, Warszawa to także coś symbolicznego. To Via Baltica, Rail Baltica, te powiązania energetyczne, gazowe, to, że synchronizacja może również zdarzyć się dzięki Polsce, myślę, że świadczy o tym, o tym, o tej przyjaźni polsko-litewskiej bardzo głęboko. Ale również w szczegółach pan premier zapoznał mnie dzisiaj z sytuacją związaną z mającą niedługo się otworzyć elektrownią na Białorusi, elektrownią jądrową w Ostrowcu. I chcę powiedzieć tutaj, że będziemy również nie tylko niezwykle ostrożni, ale będziemy bardzo blisko współpracować z naszymi przyjaciółmi litewskimi w taki sposób, żeby nie naruszyć interesów litewskich, nie naruszyć interesów polskich, bo wspólne dbanie o bezpieczeństwo w tak newralgicznym obszarze jest czymś dla nas absolutnie oczywistym. Dziękuję także za ten projekt ustawy dotyczący mniejszości narodowych. To też z dawna oczekiwany, z szacunkiem do mniejszości litewskiej mieszkającej w Polsce, mniejszości polskiej mieszkającej na Litwie. To są lojalni obywatele naszych państw i dbałość o kulturę litewską w Polsce, o kulturę polską jest dowodem naszej, naszego zbliżenia i naszej przyjaźni.
Szanowni Państwo, panie premierze, ja chciałem bardzo, bardzo gorąco za- podziękować za to zaproszenie na konsultacje międzyrządowe, pierwsze konsultacje międzyrządowe historyczne w tym miejscu, za zrozumienie tego wymiaru strategicznego naszych relacji, strategicznego w odniesieniu do sąsiedztwa, tych wydarzeń, które dzieją się na naszych oczach, ale także omówienie wielu spraw bieżących, gospodarczych w zakresie klimatu, zdrowia, spraw zagranicznych, obronnych, spraw bezpieczeństwa wewnętrznego. To bardzo dobra, solidna i potwierdzająca naszą wspólne rozumienie architektury bezpieczeństwa, także NATO, wydawanie dwóch procent naszego P K B na politykę w zakresie obronności świadczy o powadze, z jaką traktujemy Pakt Północnoatlantycki. Łączą nas wspólne wartości, łączy nas wspólna historia, ale przede wszystkim cieszę się, że łączy nas wspólna przyszłość, że możemy tak wiele sobie nawzajem zaoferować i że możemy razem budować tą przyszłość pod znakiem pokoju, wolności, demokracji i dobrobytu gospodarczego obu naszych narodów, obu naszych państw. Bardzo serdecznie dziękuję, panie premierze.